Konferencja dla uczniów drugiego LO nosząca tytuł Ja w świecie mass mediów była w zasadzie ostatnim wydarzeniem w ramach bogatych obchodów 25-lecia liceum. Bogatych, bo oprócz uroczystej jubileuszowej gali Korczak zorganizował też kolejną edycję Wieczoru Poezji przy Świecach oraz bal absolwentów drugiego liceum. Z kolei we wspomnianej konferencji wzięła udział aktorka Joanna Osyda, absolwentka liceum, która z rąk dyrektor szkoły Renaty Tatary otrzymała specjalną statuetkę potwierdzającą nadanie jej tytułu ambasadora drugiego liceum. Ten sam tytuł nieco wcześniej, bo podczas jubileuszowej gali ogólniaka otrzymał także Mateusz Walczak, absolwent liceum, dziś dziennikarz i prezenter w jednej ze stacji informacyjnych.
Dziękuję bardzo.
Bardzo Wam zaszczyt. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
I mam nadzieję, że współpraca, proszę Państwa, z Joanną Osydą, współpraca nam się układa od wielu, wielu lat.
Dziękuję bardzo.
Bardzo, bardzo dawno już. Pani Joanna gościła i na wieczorach poezji, i tutaj nam prowadziła warsztaty wokalne. Dzisiaj kolejna konferencja jest z nami. Bardzo, bardzo dziękujemy, Asiu, że jesteś dzisiaj tutaj z nami. Rzeczywiście okazja bardzo fajna, podsumowanie pracy. Bardzo się cieszę, że jesteś w gronie ambasadorów drugiego liceum ogólnokształcącego. Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję. Dzięki. Dziękuję. Ja chciałam powiedzieć, że często sobie przejeżdżam przez ten Wieluń gdzieś tam z miejsca do miejsca, z jednego miejsca pracy do drugiego i naprawdę cieszę się, że moje życie się tak potoczyło, jak się potoczyło, ale jestem przekonana, że potoczyło się też tak dlatego, że wybrałam to liceum, a mogłam pójść do jakichś innych szkół tutaj. Ale spotkałam tutaj takich nauczycieli, którzy mi dali tyle wiary we mnie i jestem za to ogromnie wdzięczna, naprawdę. Więc mam nadzieję, że wy też tutaj się tak dobrze czujecie, jak ja się tutaj czułam i że wybierzecie drogi, które będą dla was dobrymi.
Będę związany z Wieluniem w najbliższych latach, mimo dzielenia zawodowego życia z Warszawą, no to wiem, że te osoby się sprawdzają na wielu polach, tak? No mam kolegę, pochwalę się, Łukasza Krzemienia, który pracuje w komendzie powiatowej policji. Znajomi inni pracują w komendzie powiatowej Straży Pożarnej, tak? Inni pracują właśnie w starostwie, już też nazwisk nie będę wymieniał, żeby tutaj nie faworyzować nikogo. Albo na przykład są przedsiębiorcami, więc na każdym polu ktoś się sprawdza. Znaczy trzeba odnaleźć w życiu pasję. Mój szef, już teraz niestety świętej pamięci, Sebastian Podkościelny, współzałożyciel TVN24, zawsze powtarza, musisz przez życie pójść z pasją. Jeżeli pasję odnajdziesz, będziesz szczęśliwy. I tego wszystkim wam życzę. Bardzo dziękuję.
Tematem wspomnianej konferencji był hejt w internecie, czyli mówiąc wprost, szerzenie nienawiści, często zupełnie bez powodu. Na okoliczność konferencji młodzież z drugich klas przygotowała specjalną inscenizację traktującą właśnie o tym dość dużym problemie, z którym zresztą w sieci spotyka się nie tylko młodzież, choć może właśnie ona w większym wymiarze.
Zobaczcie, kto przyszedł!
Zobaczcie, jak ona wygląda.
Jaka pokraka, masakra.
Ale Mam włosy jak z oleju wyciągnięte. Dzień dobry, proszę już o spokój. Dzisiaj zaczniemy od małego powtórzenia, ponieważ jak wiecie, w piątek mamy sprawdzian z epoki romantyzmu. Zaczniemy od podstawowego pytania, które na pewno pojawi się na sprawdzianie. A więc tak, jakie są ramy czasowe epoki romantyzmu?
Ada, na pewno wiesz, zgłoś się.
Proszę, Ada, pochwal się.
Taka mądra.
Proszę.
1806, 1847. No brawo!
Nawet się nie zawahała, brawo, brawo Ada, ślicznie ci poszło.
Dobrze, super. Teraz kolejne pytanie. Może ktoś inny chce odpowiedzieć? Ada na pewno będzie wiedziała.
Tak.
Nie, my podziękujemy.
Nie jesteśmy tutaj potrzebni.
Kto jest autorem Kordiana?
No Ada, nie udawaj, że nie wiesz, no powiedz.
Warto w tym miejscu zauważyć, że tak naprawdę nikt w internecie nie jest anonimowy. Policja może każdego namierzyć po adresie IP komputera, przed czym przestrzegała Monika Klonowska z wieluńskiej policji.
Na co dzień mamy do czynienia właśnie z takimi sytuacjami jak ta, którą widzieliście przed chwilą. Nie wszystkie historie kończą się w ten sposób. Przedstawia historia z 2006 roku taki straszny akt cyberprzemocy w jednej ze szkół w Gdańsku, gdzie doszło do samobójstwa dziewczynki. Po tym jak koledzy wciągnęli ją pod ławkę, po tym jak zaczęli ją nagrywać, dotykać w miejsca intymne, nikt niestety nie zareagował, nikt nie powiedział stop. Niestety na drugi dzień mama znalazła tą dziewczynkę w swoim pokoju. Niestety dziewczynka targnęła się na swoje życie skutecznie. Ta historia pokazuje, że każdy z nas ma inną wrażliwość, każdy z nas inaczej czuje. Jedna osoba, że tak powiem, jednym uchem wpuści, drugim wypuści, natomiast druga niestety nie udźwignie tego problemu. Być może popadnie w depresję, będzie musiała zażywać środki, depresanty, tak? Być może będzie uciekała ze szkoły, nie będzie chciała rozmawiać ze swoimi rówieśnikami. Dlatego też różne są sytuacje i musimy się zastanowić, w jaki sposób pomóc takiej osobie, jeżeli widzimy właśnie, że dzieje się krzywda.
W dalszym ciągu tej konferencji z udziałem Joanny Osydy była też dyskusja o tym ważnym problemie. Aktorka doskonale wie, co to jest hejt w internecie, sama go doświadczyła, spotkała się z tym też jej koleżanka ze szkoły.
Pierwsza sytuacja dotycząca takiego hejtu w internecie, której byłam świadkiem, nie dotyczyła mnie bezpośrednio, ale dotyczyła mojej koleżanki z mojej klasy tutaj w liceum. To była klasa maturalna i pamiętam, że my już mieliśmy oczywiście skończone 18 lat. A moja koleżanka była w jakimś takim stałym związku i wypłynęły jej nagie zdjęcia, które ona sobie zrobiła ze swoim chłopakiem, którym była w stałym związku, o którym wszyscy wiedzieli i tak dalej, i tak dalej. Przez zupełny przypadek te zdjęcia wypłynęły, bo ona pożyczyła płytkę z filmami i to jeszcze były czasy przedinstagramowe.
Trzeba sobie wyobrazić, że takie kiedyś były. Więc to upowszechnianie było wolniejsze, ale oczywiście już był Facebook, już były jakieś takie portale społecznościowe i tak dalej, i tak dalej. Poza tym maile. Chyba każdy dostał maila z tymi zdjęciami. Nawet o to oczywiście nie prosząc, od kolegi, którego ta dziewczyna znała przez całe życie. Wychowywali się w jednej z miejscowości bardzo małej. Ona dostała wsparcie i nauczycieli, i wsparcie rodziców. Poszła z tym na policję, poszła z tym do sądu, ale była absolutnie zdruzgotana. To znaczy konsekwencje to jedno, nie do końca nie pamiętam, jak się to skończyło. Myślę, że chłopcy przegrali sprawę i tak dalej, i tak dalej. Ale to, co zostało z nią, to już jest jej, nie? Że ona po prostu wyjechała potem za granicę, przez wiele lat nie mogła sobie jakoś kompletnie z tym poradzić, depresja i ona nie zrobiła nic złego. I nazywanie jej, wyzywanie jej w internecie było totalnie bezpodstawne, niesprawiedliwe i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Dłuższa relacja z tej niecodziennej konferencji do zobaczenia u nas w Short Pressie. Warto w tym miejscu zauważyć, że podczas spotkania głos w sprawie zabrała też psycholog Małgorzata Burnecka z poradni psychologiczno-pedagogicznej w Wieluniu.